Magda poinformowała mnie, że ze względu na swój duży biust nie jest w stanie wykonywać wszystkich ćwiczeń, a niektóre sprawiają jej dużo trudności. Ja ten problem postanowiłam rozwiązać i zaprosiłam ją do Warszawy na spotkanie z marką Panache.
Kibicuję Ci strasznie, z całych sił, naprawdę. I dlatego, kochana moja, przyniosłam Ci tutaj produkty, które Ci pomogą w osiągnięciu Twojego celu.
Bardzo dziękuję.
O, zaczniemy może od biustonosza sportowego, dobrze? Biustonosz sportowy, który ma miseczki, tak, miseczki jak w bieliźnie, tak?
Mhm.
Czyli jak w biustonoszu bieliźnianym.
Mhm.
Czyli mamy rozmiar obwodu i mamy literkę miseczki. Czy się teraz czujesz w takim biustonoszu?
Bardzo fajnie. A mam pytanie, czy podczas ćwiczeń będą mnie bolały tutaj piersi, ponieważ zazwyczaj tak...
Absolutnie nie. Absolutnie nie, bo co tutaj mamy? Tak naprawdę każda pierś jest w osobnej miseczce, tak?
Mhm.
To odróżnia ten biustonosz od pozostałych, że umieszcza on każdą pierś osobno i każdej piersi daje podtrzymanie tak naprawdę.
Mhm. Mhm. Tak.
Więc nie mamy monopiersi, te piersi nie są zmiażdżone, nie otrzymujemy podtrzymania przygniatając je do klatki piersiowej, tylko każda z nich ma ładny kształt, jest ładnie wyodrębniona.
Co widać? Mhm. Mhm. Tak.
Dodatkowo mamy fiszbinkę wewnątrz wbudowaną, która jest niewyczuwalna, bo jest zatopiona w silikonie.
Aha.
Spróbuj podskoczyć, zobacz, jak się czujesz.
Aha, razem ze mną.
No.
Świetny, jest naprawdę doskonały, wygodny, bardzo mi się podoba, bardzo. Bardzo fajne, dziękuję.
Bardzo się cieszę.
I nie ukrywam, że mam problem z dobraniem sobie bielizny, żeby ona była też fajna, kolorowa, trochę kobieca, bardziej seksowna, bo zazwyczaj one są tylko białe, czarne i takie zupełnie zwykłe. I słyszałam, że masz na to jakieś rozwiązanie.
Mamy taką markę Sculptress, która dba właśnie o kobiety o troszkę pełniejszych figurach, bardziej kobiecych formach i naprawdę nie musi się ograniczać do bieli, czerni czy cielistego koloru, bo możesz mieć piękny fiolecik, tak?
Mhm. Kolorowa. Mhm.
I chciałabym, żebyś to nosiła tak naprawdę, bo dzięki temu będziesz się czuła kobieco, będziesz się czuła pewnie siebie.
Super. Mhm.
Biustonosz po pierwsze da Ci komfort, bo jest specjalnie zaprojektowany dla pełniejszej figury.
Mhm.
90, tak? Ja przesuwam dwa palce, nie ma problemu, żeby przesunąć dwa palce, czyli jest okej, tak? Gdybym miała problem, to by takie coś bym robiła, nie?
Super. Aha.
No dobra, Magda, jak się czujesz?
Fantastycznie. Jest bardzo wygodny, czuję się taka no zwarta, jakbym była wszystko na swoim miejscu, nic mi tam nie...
Cieszę się. I wszystko dobrze podtrzymane.
Bardzo, bardzo fantastycznie.
Tak, ten biustonosz jest z marki Sculptress. To jest marka, która jest stworzona właśnie dla kobiet, które mają pełniejszą figurę.
Mhm.
I cała konstrukcja biustonosza jest specjalnie właśnie skonstruowana po to, żeby dać wygodę kobiecie.
Mhm.
Więc ramionczka są bliżej osadzone do szyi.
Mhm.
Dzięki temu kobiety właśnie, które mają większą figurę, Po prostu mają taki syndrom spadzistych ramion i w tym momencie ten biustonosz sobie z tym fajnie radzi i te ramionczka nie spadają.
Mhm.
Dodatkowo tutaj z tyłu, jak widzisz, jak czujesz, wszystko masz wygładzone, tak?
Tak, tak, tak.
Bo jest szeroki pas biustonosza, ten obwód.
Nie mam takiego uczucia, że tam się wszystko tak skula i odkłada źle.
Tak, i że ten obwód gdzieś ginie, nie?
Mhm. Tak, tak.
Nie ma tego, bo on ma bardzo szeroki pas biustonosza, dzięki czemu daje ci efekt gładkich pleców.
Mhm.
Kibicuję ci z całych sił i się spotykamy już niedługo.
Bardzo dziękuję. Tak, obiecuję, dziękuję bardzo.
Do it. I want to do you. I want to do it.
Cześć. Dzisiaj idę na siłownię poćwiczyć. Jest to prawda ładny dzień, dlatego po południu wyjdę na spacer, a dzisiaj idę na siłownię. Chciałam Wam powiedzieć, że chyba zaczynam dostawać coraz lepszego humoru. Dzisiaj mam świetny dzień, mam nadzieję go jakoś fajnie uczcić. Nawet widziałam w przepisach, że jest jakieś fit ciasto, więc dzisiaj te ciasto upiekę. Pierdoła, musiałam się cofnąć, bo zapomniałam torby <laughs> do ćwiczeń. I tyle by było z mojego dzisiejszego postanowienia, ale dzielnie się cofnęłam i jadę z powrotem <laughs> na siłownię. No także jeszcze musicie chwilę zaczekać, żebym mogła cokolwiek powiedzieć o tym, jak było. Tabata. 5 minut i... Dziewczyny, dzisiaj właśnie podczas treningu przekonałam się, jak bardzo ważny jest dobór odpowiedniej bielizny sportowej. Naprawdę nic podczas ćwiczeń nie skacze i nie przeszkadza. Polecam. Moi drodzy, śledźcie moje zmagania w kolejnym odcinku.
Pamiętajcie, dziewczyny, trenujcie. Magdzie się udało zrzucić kilka kilogramów, wam też się uda. Zaczynamy.